Cześć, dzisiaj temat dla każdego marketera ważny, a przynajmniej dla każdej osoby, która zajmuje się Google Adsami, czyli jaki mamy CTR, jaki powinien być CPC, jaki powinien być koszt pozyskania leada. Mam dla Was dzisiaj świetne dane na ten temat, więc intro i zaczynamy. Ok, przeskoczmy na ekran, na mniejszy ekran. Całość będzie na bazie Local IQ. Zrobili świetne badanie. Na czym ono polegało? Przeskoczmy na chwilę do nas. Na czym ono polegało? Mam tutaj wyszczególniono. Oni przebadali ponad 18 tysięcy kampanii wśród swoich klientów, tylko pamiętajcie, to były kampanie w Stanach Zjednoczonych, więc CPC, czyli koszt kliknięć, będzie w dolarach, więc tym aż tak bym się nie sugerował. Od 1 maja do 25 czerwca 2021 roku, 1 maja 2020 roku, czyli ponad rok. I pierwsze, od czego zaczynamy, czyli wyjaśniamy, jaki jest dobry CTR, CPC, CPA i CPL w Google Adsach. Lecimy sobie niżej, oczywiście link do tego wpisu jest w opisie tego filmu na YouTubie, więc zachęcam do obejrzenia. Średni CTR to jest bardzo ważne, bo to powinno interesować wszystkie osoby, które interesują się właśnie tym, jak optymalizować swoje kampanie. Przesuńmy tutaj, OK, o, teraz wygląda fajnie. Czyli widzimy, największy to jest sztuka i rozrywka, ponad 10%. Najmniejszy to możemy powiedzieć, że dom i renowacja, czy remont domu, a także prawnicy i legal services. Także widzimy rozbieżność duża, 10,67 CTR kontra 3,84. Idziemy dalej, mamy średni koszt kliknięcia, tak jak powiedziałem, to są dolary, więc to nie do końca nas Polaków dotyczy, ale zobaczcie, jak to jest w Stanach, czyli najniższy CTR w branży legal services, czyli prawniczej, ale za to najwyższy koszt CPC 8,67 dolara. Najniższe kliknięcia mamy w dwóch branżach, czyli travel, podróże, a także real estate, czyli nieruchomości. Idziemy dalej. Średni współczynnik konwersji. Jaki jest największy? To są branże, jeśli chodzi o zwierzaki, 19,19% i drugi mamy tutaj lekarze, chirurdzy, 19,15%. Najniższe Już patrzę, meble i nieruchomości. W sumie nie ma się co dziwić, bo to jest duża sprzedaż i to nie jest coś, co się kupuje od razu, tylko ludzie, że tak powiem, muszą się po prostu naklikać, zanim podejmą decyzję. No i dwa, sporo osób w tych branżach przegląda online, ale kupuje już w sklepie, czyli przeglądamy online, wchodzimy na stronę sklepu, ale i tak jedziemy do lokacji fizycznej, żeby kupić ten towar. Została nam jeszcze jedna rzecz, czyli średni koszt pozyskania leada. Według branży największy właśnie aż 73 dolary 70 centów w branży prawniczej. Najniższy koszt to będzie naprawa aut i zwierzaki. Zwierzaki 14,88 centów. Także możemy to przyjąć jako swój benchmark, bo może to działać świetnie, jeśli chcemy optymalizować swoje kampanie Google Ads i tak jak mówiłem, nie ma się co stresować, że na przykład konkurencja wypada lepiej czy gorzej, bo można oczywiście optymalizować, czyli wyniki jakości reklam, konwersji na landing page'u. Musimy ustawiać realistyczne cele dla swoich kampanii. Musimy lepiej dobierać słowa kluczowe, czyli bardziej te transakcyjne niż informacyjne, czyli trzeba badać, które słowa przynoszą nam konwersję po najniższej cenie i tak na szybko, a resztę macie w artykule właśnie u nas na blogu z kilkoma tipami, więc zachęcam do czytania, do subskrybowania YouTube'a. Pozdrawiam.
Hej, hej, hej. Zaraz godzina 8, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat. Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie SEO, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique SEO. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam.